No dobra dziewczyny, otwieramy boksa. Nie wiem, co jest w środku, to jest dla mnie totalna nowość, także to będzie box Premium Eco, z tego co wiem. Także zaraz zobaczymy, co jest w środku. Mam nadzieję, że to dla Was również będzie niespodzianka i przy okazji przyjrzymy się zawartości tego pudełeczka. Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na Open Box. Dawno takiego filmu nie było na moim kanale i postanowiłam zrobić dla Was taki bardzo wartościowy Open Box. Tak, żebyście A. były zadowolone, B. zaoszczędziły, a C. przy okazji miały bardzo dużo fajnych kosmetyków, które możecie testować i przede wszystkim mają dobre składy. Także dzisiaj będzie otwarcie, tak jak Wam wcześniej wspominałam, boxa Premium Eco od I Love Boxa. I I Love Box, słuchajcie, w przeciwieństwie do innych boxów, stawia generalnie na zawartość, a nie, słuchajcie, całą otoczkę, czyli dla mnie najważniejsze jest to, co dostajemy, bo ten moment, kiedy otwieramy, jest oczywiście bardzo ważny, ale muszę Wam powiedzieć, że użytkowanie, przede wszystkim to, ile możemy fajnie zaoszczędzić, jest naprawdę bardzo ważne, więc dzisiaj Wam pokażę naprawdę świetny patent na to, żeby znaleźć naprawdę fajne prezenty, żeby potestować nowości i żeby poznać nowe marki, więc myślę, że I Love Box jest naprawdę rewelacyjnym rozwiązaniem. Ja już Wam wcześniej wspominałam na Instagramie, także koniecznie wpadajcie, że planuję stworzyć swój box, także biorę na testy kilka pudełeczek i będziemy, dziewczyny, tworzyć boksa, także mam nadzieję, że razem ze mną w komentarzach będziemy działać i podpowiecie mi przy okazji, co byście chciały w tym boksie, czy to ma być jakiś krem pod oczy, czy pielęgnacja, czy kolorówka, ale słuchajcie, naprawdę mamy już kilka bardzo fajnych pomysłów. Kultowy kosmetyk, który dobrze znacie na moim kanale, prawdopodobnie będzie w boksie, także to będzie edycja świąteczna i będziecie mogły same mieć ode mnie boksa, także to jest naprawdę rewelacja. Odpowiadam od razu na Wasze pytania. Na te boksy nie można się jeszcze zapisywać, wiem, że na nie czekacie, ale zobaczcie, co jest w każdym kolejnym pudełeczku i może po prostu będziecie chciały sobie sprawić niespodziankę w bardzo fajnej cenie, ponieważ już dwa produkty bardzo często zamykają cenę boksa, a kolejne to już jest przyjemny dodatek, przy okazji zwraca Wam się koszty boksa, no i macie więcej tych produktów, także dziewczyny, otwieramy boksa. Ja jestem bardzo ciekawa. I naprawdę te boksy są w różnych edycjach. Tutaj mam akurat Premium Eco, także macie bardzo dobrej jakości kosmetyki. Zresztą w każdym boksie, słuchajcie, z tego co widziałam, naprawdę rewelacyjne produkty są, ponieważ wzięłam już na testy poprzedni boks, który nie otwierałam na kanale, ale pokazałam Wam zawartość na Instagramie. Także tam też zaglądajcie, ponieważ niedługo pojawi się post również o tych produktach, więc Wam je na pewno opiszę.
Box możecie kupować między 1 a 25 każdego miesiąca i on za kilka dni do Was przychodzi, także go sobie zamawiacie. Możecie obserwować na bieżąco na Instagramie takie podpowiedzi, co będzie w każdym boksie, ale nie do końca jest zdradzona tajemnica, czyli I Love Box nie daje Wam informacji, co będzie w tym boksie do końca, ponieważ oczywiście znacie kilka produktów, a reszta to jest niespodzianka. Także to jest przyjemne z pożytecznym, ponieważ wiecie, że tak naprawdę cena boksa Wam się zwraca z nadwyżką, z nawiązką, a jednocześnie macie niespodziankę. Także bardzo przemyślane i tutaj nie macie miliona po prostu takich dodatków typu konfetti, milion karteczek, także nie płacicie dodatkowo za te rzeczy, które zaraz wyrzucicie, bo wszystko macie później na stronie, możecie tak naprawdę zobaczyć online każdy kosmetyk, ale macie tak naprawdę tutaj pieniądze w środku w produkcie, także mam nadzieję, że to jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Także dziewczyny, otwieramy I Love Boxa. Ja jestem bardzo ciekawa, ja już oglądałam kilka filmów z Open Boxami, no i muszę Wam powiedzieć, że zamysł mi się bardzo podoba, dlatego ja zdecydowałam się przez kilka miesięcy testować te Open Boxy, robić dla Was otwarcie tych pudełeczek, a dopiero później stworzyć swój własny. No i przy okazji mam czas, żeby się do tego przygotować i ja na bieżąco Was też na Instagramie pytam, co byście chciały w tym boksie, także tutaj koniecznie piszcie, jakie tak naprawdę kosmetyki widzicie w tym pudełeczku, tak ode mnie dla Was, bo wiecie, że ja na maksa staram Wam się cały czas przemyśleć dobrą pielęgnację, więc myślę, że to będzie naprawdę bardzo, bardzo fajny pomysł, autorski box świąteczny dziewczyny, także będziemy się rozpieszczać na święta, także myślę, że naprawdę czekajcie z niecierpliwością i ja Wam dam informację, kiedy będzie dostępny. Także dziewczyny, dzisiaj otwieramy edycję sierpniową, a już teraz można kupić edycję wrześniową. Naprawdę powiem Wam, że zapowiada się edycja wrześniowa bardzo fajnie, a sierpniowa również jest naprawdę ciekawa, bo ja już znam dwa produkty, a resztę, słuchajcie, to też będzie dla mnie niespodzianka. Pierwsze to jest Mist and Roses, to jest serum w mgiełce marki Be the Sky Girl i to jest polska marka założona przez dwie cudowne kobiety. Ja już Wam wcześniej wspominałam na Instagramie, że w poprzednim boksie pojawił się taki duży peeling cukrowy do ciała. Rewelacja, dziewczyny. Ja uważam, że w ogóle ta marka jest nieodkryta i to jest takie serum, mgiełka odświeżająca. Coś na kształt, no można powiedzieć, że w zamyśle Di Alby, którą wcześniej widziałyście z białą truflą, więc sprawdzimy, jak to pachnie, no bo jeżeli róża, fajny atomizer, już widzę, że to jest taka delikatna mgiełka, która odświeża, pięknie pachnie, pięknie pachnie hydrolatem różanym. Produkt zawiera naturalne wody kwiatowe, może pojawić się osad, czyli wstrząsamy przed użyciem, bo tutaj mamy naturalne ekstrakty. Każdy rodzaj skóry, niezależnie od wieku, nawilża, ujędrnia, tonizuje i koi. To jest, słuchajcie, produkt, który możemy używać na dzień i na noc. Serum w mgiełce albo kosmetyk podkręcający działanie naszych kosmetyków, także Be The Sky Girl, super marka. Naprawdę powinnyście sobie zobaczyć, bo coraz więcej opinii się pojawia o tym produkcie.
I pamiętajcie o tym, że teraz w I Love Boxie pojawiła się możliwość dokupywania kosmetyków, które wiecie, że dokupujecie. Także w tej edycji było do dokupienia razem w pakiecie z mgiełką dodatkowo serum albo krem, albo to i to. Także miałyście kilka pakietów. Mogłyście kupić podstawowego boksa, ten kosztuje 89 zł, a już widzę, że dwa pierwsze produkty się naprawdę ewidentnie zwracają. To jeszcze mogłyście sobie dokupić w cenie, którą miałyście widoczną do zestawu jakby serum i krem. I tak będzie w kolejnych edycjach boksa. To jest bardzo fajny pomysł, ponieważ możecie po prostu kupić sobie taniej kilka dodatkowych produktów, więc będziecie świadome tego, co jest w boksie. No i mówię, część będzie niespodzianką, także bardzo fajny zamysł. Dalej lecimy z hydrolatem. Słuchajcie, u mnie hydrolaty idą jak woda, bo to jest faktycznie woda kwiatowa i to są produkty, słuchajcie, które zdecydowanie warto dodawać do maseczek, tonizować buzię na bieżąco, więc tutaj mamy dwa produkty, które będą się świetnie uzupełniać, ponieważ ten może Wam służyć do przetarcia na przykład buzi wieczorem jako odświeżenie i dopiero później na taką mocno nawilżoną skórę nakładamy tonik, nakładamy serum, które mają więcej składników aktywnych, więcej składników takich nawilżających, a hydrolat może Wam tonizować skórę, także przywraca odpowiednie pH. Ja Wam już wcześniej wspominałam o tym patencie, że ja najpierw właśnie pryskam buzię hydrolatem, a później dopiero nakładam serum albo tonik, ponieważ tonik zawsze ma więcej substancji odżywczych i więcej substancji aktywnych. Także przemyślcie sobie swoją pielęgnację i zobaczcie, czy faktycznie można jeszcze dodać ten krok, żeby buzia była cudownie nawilżona i przy okazji miała większą absorpcję kosmetyków, które nakładacie później. Także dwa cudowne kosmetyki. Kwiat Neroli, słuchajcie, ja sprawdzę, jak pachnie. To jest marka Efiore i Efiore, słuchajcie, ma bardzo dobre kosmetyki. One się pojawiły swojego czasu też na La Rosie. No, muszę Wam powiedzieć, że ładnie pachnie. Zresztą ja uwielbiam pomarańcze, lawendę, róże to są moje ulubione hydrolaty. Jeszcze Mohani ma cudowne teraz z Dzikiego Bzu, także bardzo fajna opcja. Naprawdę jesteście dziewczyny rozpieszczone i te kosmetyki pojawiają się na bieżąco w mojej pielęgnacji, więc myślę, że one na pewno zostają, słuchajcie, zdenkowane. Zresztą mówiłam Wam wcześniej, że ja już naprawdę do Denko wracam regularnie. Coś, co mnie bardzo cieszy i muszę Wam powiedzieć, że ja chciałam to kupić osobno. W sensie chciałam po prostu dokupić sobie spirulinę. Ja dawno nie używałam spiruliny. To są algi morskie sproszkowane, które mają mnóstwo mikroelementów. Przede wszystkim działają przeciwzmarszczkowo, odżywczo na skórę. Jeżeli macie skórę trądzikową, jakieś niedoskonałości Wam wyskoczyły, rewelacja, rozwiązanie, jeżeli chodzi o delikatne maseczki naturalne z fajnym składem i przy okazji aktywnie działające na naszą skórę. Najmocniejsza alga w proszku do maseczek, okładów i kąpieli. Spirulina, czyli algi morskie w proszku. Pachnie rybką, oczywiście to jest tradycyjny zapach spiruliny, ale muszę Wam powiedzieć, że Naprawdę działa cuda. Algi brunatne, algi właśnie zielone świetnie działają. Też algi są jednym ze składników produktów Sensum Mare, także możecie zapoznać się ze składem, ale mieć osobno spirulinę to dziewczyny jest naprawdę taki święty graal. Można mieszać ze śmietaną, można mieszać z jogurtem, z mlekiem, z wodą, z hydrolatem. Naprawdę tutaj jest mnóstwo możliwości w zależności od tego, co Wasza skóra lubi. Także daję Wam cynk, że spirulina pojawiła się w tym pudełeczku. Muszę Wam powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczona, bo to są wszystkie produkty, które na pewno zużyję. To nie są kolejne pomadki, kolejne dodatki, których po prostu nie użyjemy, rzucimy w kąt albo będziemy się chciały pozbyć i komuś dać. Nie, te produkty, słuchajcie, będziemy na pewno używać. Także spirulina, rewelacja, hydrolat, serum mgiełce, wszystko co lubię i wszystko co Wam na bieżąco polecam. Peeling enzymatyczny z kwasami owocowymi, profesjonalny proszek do intensywnego oczyszczania skóry. Takie peelingi są bardzo fajne w proszku, ponieważ świeżo przygotowane najlepiej działają, więc pamiętajcie o tym, że najczęściej peelingi enzymatyczne powinny się pojawiać właśnie w proszku. To o tym kiedyś mi napisała moja widzka. Sprawdziłam i faktycznie tak jest. Oczywiście dobrze przygotowane peelingi enzymatyczne również w kremie bardzo fajnie działają. Natomiast jeżeli macie możliwość rozdrobnienia sobie takich kosmetyków, super. I to jest również marka Efiore. Peeling z kwasami owocowymi to idealne połączenie enzymów zawartej w owocach papainy i bromeliny, pozyskiwanej z owoców ananasa, mającego na celu dogłębne oczyszczenie skóry, także możecie sobie taki peeling enzymatyczny robić raz w tygodniu, a na przykład raz na półtora tygodnia mechaniczny, co przy okazji nie rozniesie ewentualnych niedoskonałości, ładnie koi skórę i przy okazji ładnie złuszczy ją, także no to jest bardzo fajne uzupełnienie pielęgnacji. Efekty? Właśnie, efekty. Jakie mamy po tym kosmetyku? Dogłębnie oczyszczona skóra, równomierny koloryt, rozjaśnienie przebarwień, leczenie cer trądzikowych, przy których nie można stosować tradycyjnego peelingu, także Wam mówiłam o roznoszeniu niedoskonałości, wygładzenie, spłycenie powierzchniowych zmarszczek, poprawa ukrwienia skóry. Wszystko to, co nasza skóra dziewczyny lubi, także bardzo Wam polecam. Ja generalnie naprawdę do tej pory jestem zadowolona z boksa. I mamy tutaj To już kiedyś, słuchajcie, miałam, jak otwierałam kalendarz adwentowy z Nati Nati. Rozświetlający peeling kwasowy do twarzy. Jestem enzymatycznym kwasowym peelingiem do twarzy, silnie, ale nadal czule. Oczyszczę i rozjaśnię Twoją skórę. I to jest kolejny kosmetyk Be The Sky Girl. I ja Wam mówiłam, że w denku, że to jest bardzo fajny kosmetyk, także tutaj jest taka ściereczka, przecieramy delikatne kwasy azelainowy, migdałowy i cytrynowy, kompleks witamin B, B3, B5, B6, C i E rozświetlającą maseczkę owsianą. Więcej informacji znajdziesz na Be The Sky Girl, także możecie sobie poczytać o tym produkcie. Ok, to słuchajcie, użyję. Tutaj mamy proszek. Ja miałam tam, słuchajcie, ściereczkę, bo to są chyba dwie wersje. Okej, słuchajcie, tutaj mamy też <laughs> Do 14 września otwieramy nową drogerię. Słuchajcie, dziewczyny otwierają nową drogerię I Love Outlet. Tam macie w ogóle taniej kosmetyki. I z tej okazji mamy 10% rabatu na pierwsze zamówienie z kodem LOVE10. Także możecie sobie zobaczyć, ponieważ ten outlet będzie bardzo ciekawą opcją na kupienie tanich kosmetyków. Ja już o tym wcześniej słyszałam, ale byłam ciekawa, jak to będzie działać, także dajcie koniecznie znać, czy coś sobie już zamawiałyście. Także do 14 września macie jeszcze minus 10% na ceny outletowe, a tam, dziewczyny, naprawdę będzie się działo. Także ja aż się boję, jak wejdziecie i jak będą szaleć zamówienia, ponieważ tam możecie znaleźć bardzo dużo fajnych kosmetyków. Tak. No i chyba już, słuchajcie, mamy wszystko. Aha, Neogen, słuchajcie, o, to jest coś, czego nie używałam. Real Floral Cleansing Water, czyli z nagietka. O, powiem Wam, że tego nie widziałam na La Rosie, także będzie fajnie potestować, ponieważ ja uwielbiam wersję różaną tego toniku. Jestem ciekawa, jak pachnie ten tonik, także dziewczyny, dam Wam znać. Ale słuchajcie, może otworzę i sobie wyleję trochę na rękę, bo ten tonik mnie bardzo, bardzo ciekawy. No, powiem Wam, że bardzo ładnie pachnie. Ale fajne. Powiem Wam, że ja na Neogen się zawsze czaję, jeżeli chodzi o płatki złuszczające, toniki. Oni mają bardzo dobre sera do twarzy. To był taki fajny set też na La Rosie ostatnio. Także myślę, że tutaj będzie naprawdę ciekawie. No i tak jak Wam wspominałam wcześniej, mogłyście sobie dokupić serum i krem właśnie z marki Be The Sky Girl, także mogłyście mieć w pakiecie to i to. Natomiast ja Wam dzisiaj pokazuję podstawowy box za 89 zł, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dajcie w ogóle znać, czy chcecie takie open boxy. No i jak widzicie, tutaj tak naprawdę nie macie rzeczy takich śmieciowych, czegoś, co faktycznie nie użyjecie, co rzucicie w kąt. Dla mnie rewelacja rozwiązanie, jeżeli chodzi o spożytkowanie, słuchajcie, na kolejne nowości, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy box. Ja przed nagraniem tego filmu mocno się do tego przygotowywałam, oglądałam poprzednie boxy i muszę Wam powiedzieć, że każdy był zaskakujący. W sumie one są naprawdę takie uzupełniające naszą pielęgnację. Tutaj nie macie takiego kosmetyku, który użyjecie raz na miesiąc i wcale nie będziecie miały ochoty do niego wrócić, tylko na bieżąco po prostu używacie. Także mam nadzieję, że Open Box Wam się spodobał. Tak jak mówię, dam Wam też informację o nowym sklepie outletowym, gdzie możecie kupić tanie kosmetyki. A link do kolejnej edycji, którą już można kupić, też zamieszczę Wam w opisie. No i pamiętajcie o podpowiedziach do mojego boksa. Jestem bardzo ciekawa, jak zareagujecie przede wszystkim na zawartość tego pudełka, ale muszę Wam powiedzieć, że znając mnie, to się będzie A. działo, będziecie mega zadowolone i C. zaoszczędzicie. Także mam nadzieję, że tak będzie finalnie i przed świętami będziecie mocno rozpieszczone, a teraz jeszcze możemy tą przyjemność sobie dozować, zamawiając kolejne boksy. One są w różnej cenie, różne są edycje, więc koniecznie wpadajcie na I Love Box. Ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!